Siemanko wszystkim, witam Was Pasjonat Militariów. Drodzy Państwo, ostatnio nagrałem film o ustawie o obronie koniecznej. Jak już się dowiedzieliście z mojego filmu, nie ma takiej ustawy w Polsce legalnie, nie ma czegoś takiego jak obrona konieczna zgodna z prawem. Więc czym się bronić? Przedstawiłem wtedy Państwu wiele możliwości, yy, których można użyć do obrony tej niby koniecznej, jednak najskuteczniejsze w moim mniemaniu są szybkie buty do szybkiego spierdalania. Jednak jeśli ktoś ma problemy z bieganiem, wytniemy to. Ma ktoś problemy z bieganiem, bądź inne predyspozycje, które mu nie służą, trzeba się bronić tym, co mamy. Przedstawiałem wtedy Państwu gaz, nóż oraz taką giwerę, która wygląda jak prawdziwa, ale nie jest prawdziwa. Co to jest? Walther T cztery E. Pistolet tak zwany RAM, czyli Real Action Marker. To jest nic innego jak marker paintballowy. Jak to działa? Zapraszam do oglądania filmu, zostawienia łapki w górę oraz suba i już Wam wszystko wyjaśnię. Kilka lat temu na polskim rynku pojawiły się właśnie takie oto pistoleciki wyglądające jak prawdziwe markery paintballowe, którymi teoretycznie możemy się bronić w myśl rozumieniu prawa oraz w myśl powszechnej opinii, że RAM służy do obrony. Czy tak jest faktycznie? To wszystko zależy już od dobrej papugi, dobrego adwokata oraz od interpretacji sądu. Jednak jeśli mielibyśmy się tym bronić, czy to faktycznie przyniesie nam bezpieczeństwo? Czy w jakiś sposób będziemy mogli odstraszyć tym napastnika? Czy nie zrobimy sobie oraz jemu krzywdy? A przede wszystkim, czy pozwoli nam to czuć się bezpiecznie? Przetestuję dla Państwa celność tego pistoletu, tej zabawki, jak zwał, tak zwał, realną moc na czymś, co jest o podobnych właściwościach do ludzkiej skóry oraz na innych syntetycznych materiałach sprawdzimy przebijalność tej zabaweczki. Na wstępie muszę powiedzieć, ten pistolet ma moc około pięciu dżuli, więc to jest bardzo mało. Dla porównania podam, że zabawki A S G to jest około półtorej dżula. Wiatrówki C O dwa mają około trzy i pół dżula. No tutaj te pięć dżuli, no No nie zrobi jednak większego wrażenia na napastniku, ale być może się mylę. Nie będziemy strzelać do człowieka z kilku prostych powodów. Po pierwsze, nie chcę, żeby ktoś mnie pozwał o te kilka siniaków, które mógłbym zrobić tą zabawką. Po drugie, już był jeden taki na YouTubie, który strzelał do człowieka z pistoletu RAM. Zobaczcie to.
A jak z przydatnością praktyczno-obronną? Na zakłamanych reklamach od dziwnych sprzedawców osoba ostrzelana wije się teraz z bólu. Dla czepialskich asystent jest w pełni sprawny fizycznie, nie ma astmy czy ogólnie problemów z drogami oddechowymi.
A po trzecie, po co? Kto byłby taki głupi i dawał sobie strzelić gdziekolwiek? Więc co? Najpierw test celności przeprowadzimy. Tam za mną jest przyczepiona tarcza na dystansie dziesięciu metrów i zobaczymy, jak ta zabawka sobie radzi. Zapomniałem dodać, że do tej zabawki, do tego pistoletu RAM możemy używać takich oto kul. Kul gumowych, kul aluminiowych oraz kul gumowo-metalowych. Które są najskuteczniejsze? Wydaje mi się, że żadne. Jak sądzą Państwo, co będzie skuteczniejsze? Dobra odpowiedź. Szybkie buty będą najskuteczniejsze. Zapraszam do testu celności. Tam mamy tarczę. Nie pokazuję całego procesu ładowania, no bo po co? Włożyłem kapsułę, wcześniej nasmarowałem zawór silikonowym sprayem, smarem. Dokręcamy teraz kapsułę energicznym ruchem, ale tak, żeby nie ujebać. Już, gotowe. Jeszcze troszeczkę. Zamykamy. I już mamy piękny magazynek. Ładujemy kulki w jaki sposób? No tak dość bardzo prymitywnie, gdyż tutaj nie mamy jakiegokolwiek otworu na te kulki, tylko wkładamy je przez otwór wylotowy. No. Nie wiem, może tak się robi, może w paintballu tak jest, w końcu to jest marker paintballowy, ale dobra. Ładujemy te śmiercionośne kule, które mają zrobić duże spustoszenie dla naszego przeciwnika, który ma spierdalać w podskokach, jak tylko zobaczy ten pistolet, który ma się modlić o przebaczenie i prosić, żebyśmy mu odpuścili wszystkie grzechy. Czy tak będzie? Zobaczymy. Bardzo realistycznie. To już troszkę mniej. Okej, moja zabawka RAM jest przygotowana, gotowa do strzelania. Pomimo że to nie jest prawdziwa broń, pamiętajmy zawsze o zasadach bezpieczeństwa, czyli nie kierujemy w drugą osobę wylotu lufy, no chyba że to jest potencjalny napastnik, który chce nas skrzywdzić. Nie strzelamy do zwierząt, no chyba że nas atakują. Staramy się zawsze kierować lufę w dół. Zaczynamy zabawę.
Szczerze? Ja się bardziej tego gówna boję, że mi odbije w oko, niż potencjalny napastnik, który powinien się bać teoretycznie. Dobra, zaczynamy test celności. Zobaczymy, czy w ogóle bylibyśmy w stanie trafić z tego czegoś do naszego napastnika, czy może jednak nie. Uwaga, będzie pierwszy strzał. A nie mówiłem, że we mnie odbije? Wow! Zaatakowało mnie, widzieliście? O masakra! Idę zobaczyć. Wiecie co? To było niebezpieczne. Czuję się bardzo postrzelony. <laughs> I to nie dlatego, że mam coś z głową, tylko tarcza mnie zaatakowała. Dobra, spróbujemy jeszcze raz strzelić. To nie jest dobry pomysł. Może znowu mnie zaatakuje. A nie mówiłem? Znowu oberwałem. Dobra, nie ma sensu strzelać, bo to się odbija, ta guma. Być może jakbym strzelał z aluminiowych bądź gumowo-stalowych kul, byłoby troszeczkę inaczej. A tymczasem, no kurczę, na tarczy nie ma żadnego śladu, ale zaraz jeszcze zobaczymy. Dobra, więc tak. Na tarczy mamy punkt, jest wgłębienie. Później na sam koniec sobie zobaczymy, jakie wgłębienie to zostawiło na pustaku. Tutaj już z boku widzimy, że jest dość spore, więc nie jest to broń palna, ale jakoś daje radę. Nagram dla Was jeszcze raz, w jaki sposób się z tego strzela i jak to trafia w tarczę. Po trzech atakach na moją osobę, tejże oto zabawki, odpuszczam dalsze strzelanie w tarczę, ale widzieliście, że jednak skupienie jest na tyle dobre, żebyśmy mogli bezpiecznie dla nas trafić w napastnika i już mniej bezpiecznie dla niego, więc tak jak najbardziej z tego możemy strzelić do napastnika i nawet do niego trafić. W tarczę już nie będę próbować, ale zobaczymy teraz, w jaki sposób sobie to radzi z penetracją różnych przedmiotów. Nie z taką penetracją, jak myślisz, zboczeńcu. Strzelimy sobie najpierw do puszki. Ja wiem, że puszka to jest gówno i można ręką zgnieść, ale zobaczymy, czy przebije z dwóch stron miękkie, aluminiowe coś. Uwaga, będzie strzał. Pod warunkiem, że trafię w ogóle w tą puszkę. O masakra. Idę po nią i zaraz wam pokażę. Dobra, mam puchę. Wiecie co? Jest zmiażdżona, ale przeżyła. Tak wygląda puszka po strzale z około dziesięciu metrów. Wiecie co?
Puszka by to przeżyła, więc napastnik tym bardziej. Lecimy dalej? No pewnie. Dobra, drodzy Państwo, oddajemy strzał do tego nic niewinnego pomidorka. Jeśli Wam powiem, że nic nie ucierpiało podczas kręcenia tego montażu, skłamię. Ten pomidor mi nic nie zrobił, a ja go chcę zabić. Strzelamy. Przyniosę, pokażę. Co Wam będę dużo mówić? Pomidor zginął śmiercią tragiczną. Wiecie co? Ja myślę, że z człowiekiem byłoby tak samo. Nie no, żartuję. Nabilibyśmy mu tylko jakiegoś siniaka, a on by spierdolił albo nas gonił jeszcze bardziej wkurwiony. Możemy sobie zrobić takie małe podsumowanie, drodzy Państwo. Widzieliście, do czego strzelałem, z jaką skutecznością. I za chwilkę Wam opowiem, czy tym w ogóle możemy się bronić i czy jest w ogóle sens. Skupienie bardzo fajne. Z odległości dziesięciu metrów jest szansa, że wprawny strzelec wypierdoli napastnikowi oko i to w taki sposób, żeby go naprawdę bolało. To już odstraszy napastnika, a nam przebije piętnaście lat pozbawienia wolności za usiłowanie zabójstwa. Czy warto? Nie sądzę. Jeśli mu strzelimy w jajca bądź w tors, nabijemy mu dużego guza i wiecie co? I nic. Napastnik się wkurwi, a my dostaniemy trzy lata pozbawienia wolności za uszkodzenie ciała. Co więcej? Nic więcej. Czy warto jest się tym bronić? Kurde, wiecie co? Czasami lepiej jest mieć cokolwiek niż nic. Nawet wyciągając to z kabury, z torebki, z zapasa, spod pachy, nie wiem skąd jeszcze, to wygląda naprawdę jak realistyczna broń. To jest metalowe, ciężkie, ma duży wylot lufy, nie jak w przypadku wiatrówki, tylko tutaj już mamy naprawdę solidną dziurę. Napastnik może się pomylić, że to jest broń palna. Pod warunkiem, że nie przeczyta z bliska napisu T cztery E, kaliber czterdzieści trzy setne cala. Jeśli nam się trafi debil napastnik, to spierdoli po samym widoku, że w ogóle coś takiego wyjmujemy. Jeśli się trafi inteligentna osoba, to on nam spuści w pierdol, zabierze zabawkę i wszystkie kosztowności. Więc potwierdza się moja teoria. Szybkie buty – podstawa. Dobre wyszkolenie – druga podstawa. I znajomość prawa, bo pamiętajcie, że nieznajomość prawa szkodzi i to bardzo, a zwłaszcza osobie, która próbuje się bronić. Napastnikowi nie, bo w sumie co on ma do stracenia? Na pewno siedział już nie raz, a kolejne wizyty w pierdlu zawsze jakieś wakacje, jakaś odskocznia życia codziennego, prawda? Dzięki wszystkim za uwagę. Do zobaczenia w następnym odcinku. Jeśli Ci się podobał content, jeśli wiesz teraz, że tym jednak się za bardzo nie obronisz, zostaw łapkę w górę, zostaw suba, udostępnij może ten film, skomentuj, czym Ty byś mógł się bronić, drogi YouTube'owiczu.
I podpowiedz mi, być może ja wyciągnę z tego jakieś lekcje i nagram o tym film. Dzięki wszystkim za uwagę, piona i w kontakcie.